Pokaż się, Niuniuś. Pokaż się, Niuniuś. To jest następny dowód mojej stanowczości i takiej silnej woli, prawda, bo tak napyskowałam, że proszę dzwonić gdzieś tam, ja już więcej żadnego nie wezmę. No i tym sposobem gówniak z podróżnej jest u nas. Nie wiem, jak będzie miał na imię. Chłopaczek malutki, koło trzech miesięcy nawet może nie mieć. Chory przeraźliwie, chudy jeszcze bardziej. Oczka zapłakane, stópki leci. Dostał synulox na chwilę obecną. Kropelki do oczu i mruczy, mruczy i mruczy i mruczy i gniecie. Taki miziak kochany, także jakby ktoś szukał takiego całośnika i przytulaka, to po wyleczeniu bardzo zapraszamy do adopcji. Nie, Niuniusiek? Bezimienny ty podróżniaku, ty mały.